To będzie 40 kółek.
Dobra. Dobra, ustaw koligację na szybko i zaczynamy. Także dzisiaj Österreich Ring w nowym wydaniu, zwany Red Bull Ringiem. Dzisiaj w okrojonym składzie, bo bez Hubertusa, reszta taka sama jak poprzednio.
Cześć.
No to jedziemy. Łop, Hubert, nie Hubert, tylko ten Piotr jak wleciał, jak dzika kuna w Agrest.
Krzaczory.
A i tak Maćku +1.
Tak.
No dobra. No, ścinanie.
Oparłem się o BNJ, trochę średnio mi to wyszło. No już zgodnie Gompidi mnie tu już wyprzedził. Oj, ależ tutaj Maciek został wyrzucony z toru przez Jana Eryka Wernia.
Tak.
Brzydal. A dobrze, że mnie ominąłeś, bo ja cię nie widzę, nie?
Dobrze. Nie no, spoko, nie miałem z tym problemu, bo prędkość była mała. Ja to teraz walczę z masą.
No to dobrze.
Jo.
Czarna masa.
No tu akurat biała, wyjątkowo. Dobra, o.
A.
Dobra, ja odpuszczę, bo to jest zbyt ryzykowne. O, tutaj był kontakt.
To też.
Tak. Tu mnie Dobra, tu mnie Engelhard podgryzał, a użytkownik Piotr już na miejscu 13.
Dawaj go.
Jo.
No jest Kondziu też, cześć.
Też towarzyszy nam w czasie niedoli.
Ale wyjątkowo nie jedzie.
Dokładnie.
<laughs> No i o, spin, spin. Bob zrobił spina.
Tak.
O kurwa.
To była Gosia.
Szmata.
No.
Tak.
No bo straciłem z 10 pozycji.
Na jednym streamie Gosia powiedziała, kurwa!
<laughs>
O, brzydkie słowa.
Tak.
<laughs>
Jakby to powiedziała duża część społeczeństwa, nie przystoją takie słowa takiej kobiecie.
Jo, kobita. Brzydkie słowa, nawet brzydkie.
Łe, tarka, dobra. Pieniążek wyprzedzony po tarce, jest 9. pozycja. Na razie najwyżej z nas jest Piotr na pozycji numer 5.
Jo.
No my mamy tą przewagę nad nimi dzięki szybkości, głównie w S1.
A jo.
O, tutaj słabe wyjście Roberta Kubicy. Jest szansa na atak.
<laughs> A to się łączy w parę, nie? Akurat.
Ależ tutaj dribbling, proszę państwa. Czyżby czterech kierowców miał zostać wyprzedzonym? Tak jest. Awans na pozycję numer 5.
Wyprzedzanie na czwartego.
Prawda. Na razie to jest uciekanie użytkownikowi MPD, ale wiadomo, że to tylko potrwa do czasu, aż sam Maciek nie awansuje. Na razie do Pietrka tracę 2 sekundy.
To jedziemy, nie?
Prawda. Chyba jednak ustawiłem troszkę za niski poziom, ale trudno. Przynajmniej już wiem, że tym razem jednak to oprocentowanie dobierać inaczej. Oj, tu już niestety Roba Huffa się nie udało wyprzedzić. Czy teraz Pietrek podejmie atak na pozycję lidera? Chyba tak jest. Tak, no i mamy Piotrka na pierwszym miejscu, ja już jestem na miejscu numer 3.
A ja na 6.
Dobrze.
3.
Czy tu będzie atak Huffa? Nie. Na razie jest gites. Utrzymuję pozycję 3. No tutaj Piotrek Fral nie ma takiej łatwej sytuacji. Tutaj Morbidelli trzyma się za nim. O, tu widać przednie skrzydło Anwilu.
3 od tak.
Ciekawe, który to kierowca jest. Chyba pieniążek, bo już spadł.
Bartek 913.
Hej. No niestety on obecnie jest w pracy, ale już niedługo, ponieważ zaczyna wolne następnego dnia.
Pracą. No to cieszmy się.
Tak.
Małych rzeczy.
Tak, tym bardziej, że dzisiaj jest wielki dzień, ponieważ użytkownik MPD stał się jednym z Pioterów i też stał się bezrobotny.
No i spina zrobiłem. <laughs>
Nie ma za co.
To.
Na Oróżec wjechał do boksów.
A codziennie jeździcie te wyścigi?
No, prawie.
Tak mniej więcej?
Nie zawsze, ale ostatnio troszkę więcej jeździmy.
Jo.
Podoba mi się moje tempo, chociaż tutaj była kontra i trzeba było uważać. I tu jeszcze Piotr odjedzie. Czy uda mi się przejść Morbidelliego już w tym miejscu? Troszkę opóźnione dohamowanie, ale lepsze wyjście i jest druga pozycja. Także czas gonić Piotera. Także 6 okrążeń zajęło przebicie się przez stawkę.
Tymczasem tutaj Haas i Rosenqvist walka o P4.
Tak. No tracą sporo do Morbidellego, ale walczą o punkty ładne.
Walka.
Prawda, jest to.
Bitka!
No, tu już użytkownik Piotr tylko sekundę przede mną, także robi się ciekawie, a MPD już jest czwarty.
Jo.
Jeszcze mu tylko kierowca prosto z Włoch został. Jedno z objawień tego sezonu. Mimo słabego początku sezonu.
Ej, bo ten
No.
Morbidelli to mi się kojarzy, ten nazwisko z obitą mordą. Nie wiem czemu.
To ci się coś pomyliło.
<laughs>
Czekaj, jak się nazywał ten drugi, co miał z tym, z Piquetem incydent? To był Salazar chyba. Eliseo Salazar bodajże.
Ale co z nim?
No, że Niemcy 8-2.
A, że bitka. No dobra.
Jo.
To już wiem, do czego zmierzasz.
Jo. No był taki dawniej kierowca F1 jak Gianni Morbidelli, ale to już inne czasy.
No, ja rozumiem. Tam ktoś wypadł, nie wiem, ktoś chyba się wycofał na 27.
Dobra. Dixon. Znaczy nie wycofał się, ale stracił, widzę, do reszty. Odwróć, drugi raz w boksie.
No tam poleciał w bandę. Kurde, Kubica słaba. A nie, dobra.
Tam walczy Kubica.
No, szósty. Walczy z Rosenqvistem.
Szkoda.
Maciek nie poleca tego użytkownika.
No nie, no zdecydowanie.
No i tutaj, proszę Państwa, może być zaraz próba ataku po raz pierwszy. Ale widać, że tutaj Burne ma lepszą prędkość na prostej, więc to może jeszcze się nie udać. I tak też się dzieje.
To ja gonię was.
Dobrze. No widać, że różnica się zmniejsza. No jak już będziesz trzeci, to się zacznie popis Macieja.
No, ale mam skrzydła, bo ja sobie ten
Nosisz 4 przełożenia.
No.
skrzydła za długie. To tak, no to utrudnienie mam.
No tak. Ależ tu dojechałem do Piotera w zakręcie. I teraz... Oj, Piotr na bandzie i to chyba jest koniec wyścigu, bo nie ma obu skrzydeł. To jeszcze Dixon zalicza rolkę na prostej startowej.
A.
A więc dramat kierowcy Burne.
Nieźle, nieźle.
Żart debil.
Prawdą jest to.
Ty on taką rolkę zrobił, że Morbidelli tego. Morbidelli wyleciał.
Chciał hamować i wyprzedziłem go od razu.
A.
No to cóż, Maciek, no to będziemy walczyć o pierwsze miejsce, a teraz widzę, że Fisichella też coś zaczyna robić nie tak.
No, zbugował się.
Tak.
Ej, Piotr, a sam się rozwaliłeś?
Tak.
A.
No za agresywnie w ostatnim zakręcie pojechał i poleciał.
Jak PC Override'a używałem to.
No, ale to się w zakręcie nie używa.
Na wyjściu dopiero użyłem.
No dobra.
A.
Jamie Green w boksie, a więc wygląda to, że to będzie wyścig dramatów dla Burne
Znaczy?
A, bo ty tak jedziesz, Piotr.
Motorsport.
No jo. Ej, Piotr, a ty tam ściąłeś ten? Pół toru?
Ja.
Nie.
To ja nie wiedziałem, że tam jest takie ścinanie.
Tylko cały tor sił.
Ha.
A.
<laughs> A.
A.
<laughs> O.
No dobra, teraz powstaje pytanie, jak długo przed MPD się utrzymam.
Ej!
Trzy.
Bot we mnie wpadł! Kurwa, spina zrobiłem.
No tutaj jednak MPD ma utrudnione zadanie.
Zaraz dogonią tego, Patryka.
Na razie ma przewagę, ale wyścig jest długi. Także ja tutaj nie daję sobie dużych szans, tylko po prostu nie wiem, jak długo się utrzymam. Mogę skończyć jak Norris w Rosji, że też jechał chyba z 20 minut na prowadzeniu, ale na kilka minut przed stracił to prowadzenie. I skończył chyba szósty.
O, Piotrek to wiadomo.
Serio, serio jechał pierwszy?
Co Maciek?
Kiedy on pierwszy jechał?
No na Superformule. Znaczy ty tego Maciek jeszcze nie wiedziałeś, bo jak my to jedziemy, to jeszcze nie jest to publiczne. No ale jak już na YouTubie to będzie, no to już będzie dawno po wyścigu.
A, ja myślałem, że w realu czy coś takiego.
No jak w realu Norris w Superformule nigdy nie jeździł.
To.
No to teraz już wiem.
Tak.
Nie, bo na początku myślałem, że w F1 jechał, ale
Jechał realnej tak.
No to nie, to by było zbyt piękne.
coś mi się źle kojarzyło.
To by fani McLarena byli za bardzo podjarani przez długi czas.
A możliwe.
No.
Nie, Patryk, ja cię nie dogonię, bo skrzydła mam za duże.
Za duże, że prędkość jest za...
Znaczy no, nie no, odwrotnie, odwrotnie.
Że nie trzymasz się toru, o to chodzi.
No chyba tak.
No to dobra, ale trzymaj Maciek to. P2, bo to jest też walka i indywidualnie, bo prowadzisz generalce, jak i dla konstruktorki, bo Papor i Anwil, nie Anwil, tylko ten i Tampa są bezpośrednio obok siebie. Na miejscach 2 i 3.
A, no to trzeba jechać.
Prawda? Bo to ty pamiętaj Maciek, jeszcze są dublowania. Tam też się mogą różne rzeczy wydarzyć.
Jo.
Domyślam się.
Weź się tam podpierajcie.
Dobra, Burde odpadł z wyścigu.
Dobra. Ej, no ale te bo...
Z boksu wypadają na tor.
No i właśnie teraz już wiesz Maciek, dlaczego jedziemy tak, a nie inaczej. Ale niestety, że część się rozbija, no to zjeżdża tak czy siak.
Jo.
I się dzieje, co się dzieje. Także masz rozwiązaną zagadkę.
To za dykta.
No niestety, no jak ludzie tak projektują tory, to co ja mogę?
A co ja mogę?
Nie mogę.
Tu widzę jakiegoś One Vision w boksie i to jest Morbidelli, który ponownie zjeżdża. No niestety, no ten kierowca też nie radzi sobie. Tu w ogóle widzę jakieś auto poza torem, to jest 25 i to jest Green, czyli też żadne zburne nie będzie na mecie. Bo stamtąd nie wyjedzie, tak?
Zielone.
No niestety Maciek, pozycja numer 3 jest zajęta przez kierowcę, którego nie lubisz.
No. Co ja mogę?
Ale wyścig jest długi, także jeszcze się może wydarzyć wszystko.
Jeszcze Piotr może wygrać.
Prawdą jest to, no jak przecież dopiero mamy połowę sezonu.
Ale mu chodzi o wyścig.
Wyścig, którego nie ukończy.
No.
<laughs> No niestety to nie są NASCARy, tu nie mamy kilku biegów. Jakby to były NASCARy, to wówczas byłoby to możliwe.
Ajo.
Piotrowi nie chcieli naprawić już auta. A to chuje.
A. Pieczykowe mechaniki.
Pasy pierdolone.
Ja, bo jechaliśmy koopa kiedyś i on do boksu zjeżdżał, oni...
A oni nie.
Na torze Nürburgring tak było. I wydawało się, że to są strategzy Ferrari, ale na Meksyku sytuacja była identyczna, już jadąc McLarenem.
Właśnie, jak to wytłumaczyć? Bo ja nie wiem.
No też nie wiem, jak on to robi.
Jak do tego doszło?
Nie wiem.
Łeee! Dramat, proszę państwa. Tutaj zostałem skasowany przez jednego z komendantów i tutaj <laughs> będzie wymuszony postój, proszę państwa.
No i właśnie to są te boty. No.
Widzę brak koła.
To jest Patryk.
Prawdą jest to.
Odpadł kolejny członek.
No dobra, ale ja muszę dojechać, bo Kubica pierwszy będzie.
No tak. Nie możesz na to pozwolić.
No chyba, że mi się odechce jechać, to wtedy...
Wtedy rozwalę Kubicę.
Da. Żeby wygrał ten, Ver.
No, żeby ktokolwiek wygrał, tylko nie on.
Gosia.
<laughs> Sąsiad.
O, Asia.
Uważaj, Maciek. Dobra.
A widzę.
Także bawię się w szykuca teraz.
No.
A wmontują ci te koło, czy nie?
Właśnie to się za chwilę dowiem. A jak nie zamontują koła, to po wyścigu.
No.
No, gdyby to był Summer League, to mógłbym sobie odpuścić, bo tam nie można jeździć bez koła.
Okej. A no, zgadza się.
Tak. Poległem na tym w Monte Carlo.
Prawda.
Prawda?
Dobra, jestem w boksie.
Tutaj Girolami chyba bez tylnego skrzydła jedzie, nie wiem.
Jo, bez tylnego.
Oho. Czyżby dramat? No tutaj proszę państwa, chyba to jest już koniec.
Co?
Mechanicy nie chcą mnie przyjąć.
To. A to pech.
Prawda? No, jeszcze tutaj mnie skasował teraz jeden ze Sportmastersów. No niestety mój wyścig <laughs> właśnie się tym samym skończył.
O.
No dobra, no to...
No dobra, to... Bo mi się nie chce tego samemu.
Dobra. A więc tutaj...
No to mam no to ten, rozwalić, nie? Jo. No chyba że zatrzymasz wyścig, ale zgaduję, że tego nie chcę.
Ja.
<laughs> No ale ja przecież nic nie robię. Także...
No ale w sensie, żebyś skończył wyścig i punkty nadał. No ale ja już wolę Kubicę poświęcić.
No jo. Dobra.
O, dobra. Dobra, no to dobra.
Misja zakończona, no ale jeszcze nie sukcesem, no bo jedzie dalej. Chociaż w sumie jak zjedzie do boksów, to i tak przecież będzie po nim.
Chwila, ja poprawię.
<laughs>
Ta.
Jest?
Bez koła? Co?
Ta.
Ale już wypadł z toru, to już tamto nie wróci.
Nie, o?
Wraca. Jak bumerang.
Czekaj, próbuję, próbuję.
Ale gdzie on ci tu wróci, jak tu masz same siatki? Tu nie masz nigdzie ścieżek dla tych, dla no, porządkowych.
Dla pieszych.
No to teraz Vergne tym samym zostaje liderem. Znaczy ja jeszcze kawałek wyścigu zostawię, żeby pełne punkty przyznać, ale pewnie też będzie powtórka z Francji i nie będzie cały.
Ale patrz. No, a ja zobacz na Greena, 20, 26.
Już?
On też utknął.
No tak.
Jo.
No wyścig dramatów, no co ja mogę powiedzieć. No i gdzie ten Rob? Tutaj.
Rob Kubica.
Ale będzie za to Anwil z punktami, bo pan Pieniążek jest dziewiąty, także...
Dobra, ja spróbuję do boksu zjechać chociaż.
Dobra.
A ty?
A ty?
No i mamy też Gosię na piątym miejscu, Lapi szósty, no dzieje się. O! Jest Kanan na pozycji siódmej, a więc Papor punkty będzie miał.
Papor!
No i będzie też komendantem miało. No także się dzieje. O, i coś, co się Maćkowi spodoba. Engelhard, czyli Benejota na miejscu 11.
A.
<laughs>
No i to mi się podoba, no.
Jo.
Nie, PD tutaj papieża wybiera, bo dużo dymu robi.
Dymy.
No generalnie Austria nam się nie przysłużyła.
Jedź kanon.
Dobra, to chyba to będzie ostatnie kółko, bo akurat upłynie ten czas, no bo chyba to już jest połowa wyścigu, jo Maciek?
No już tak.
Dobra, no to ostatnie kółko w takim razie, czyli 20 kółek będzie przejechany.
Dobra, no to dobra. Ja zjadę do boksu i pójdę spać.
Jo.
To.
No i teraz powstaje pytanie, czy uda się Hafowi dogonić? No raczej marne są szanse. Także będzie kolejny kierowca jako zwycięzca. No i ostatni zakręt, no i skrócony wyścig w Austrii wygrywa Jean-Eric Vergne.
A ja chciałbym powiedzieć, że ten
Naprawa uszkodzeń zajmie mi 7 sekund.
No, to nieźle.
Nawet screena zrobiłem.
Dobrze, no to...
No.
No.
Bo Hubertus miał 420 ostatnio na testowym z Francji, no ale ja go przebiłem.
Dobra, Rosenqvist kończy trzeci, czwarty Michelis, Gosiardes na miejscu piątym, a Lappi dojeżdża szósty. Kanan na siódmym miejscu, Jamie Chadwick na ósmym, czyli dwie maliny w punktach. Łukasz Pieniążek kończy dziewiąty, a Felipe Massa zgarnia ostatni punkcik. O, jeszcze...
Czarna masa.
Tak. No, Liam Doran, czyli komendante na 11. miejscu, a Engelhard w NJ na miejscu 12. No a potem już reszta, nie? Dopiero 15. miejsce i 16 dla Lizardów, także oni dalej słabi. Baciuska na miejscu 17. No mój teammate niestety nie daje rady, dopiero miejsce 18, no i to tyle z takiej grupy, bo potem no to już są ci, co zjeżdżali. No to ci generalnie
No Morbidelli to nie wiem, który raz wjeżdża, ale nie ma już przedniego skrzydła.
Już... No tak, no bo mówię, że te boksy są nie halo.
Hala. Dobra.
Ale.
No to ja dziękuję za wyścig.
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że na następnym wyścigu już pojedziemy normalnie, że nie będzie tego samego.
Dobra, no to dobra. <laughs> To chyba
Bo można się żegnać.
Prawdą jest to.
cześć.
Cześć.
Prawda.